Odpowiedź. Oczywiście obiekcje wyraziliśmy w zeszłym, podczas obrad poprzedniego posiedzenia Rady Miasta i chciałbym otrzymać informację, jak pan, panie prezydencie, na te obiekcje zareagował, co w tych uchwałach zostało poprawione i czy jakieś wnioski zostały wyciągnięte, ewentualnie obliczenia poczynione co do potrzeb, kiedy faktycznie te pieniądze będą potrzebne, w którym momencie na sfinansowanie tych, tych inwestycji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, kolejny z dyskutantów, pan radny Sylwester Tułajew. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Wysoka Rado, ja na poprzedniej sesji Rady Miasta próbowałem dopytywać o kwestie związane z inwestycjami, które miały być finansowane z emisji obligacji komunalnych. Niestety dyskusja skierowana była jakby na inny tor i nie mogłem nawet zadać takiego pytania, ale dzięki uprzejmości pani skarbnik taką odpowiedź dostałem na piśmie. Jednak e, informację, którą uzyskałem, iż e, z emisji obligacji komunalnych sfinansujemy szereg bardzo drobniutkich e, inwestycji, no uważam, że nie jest to dobry kierunek, chociaż wiem, że nie jest to niezgodne z obowiązującymi przepisami, ale uważam, że emitując obligacje komunalne powinniśmy jasno wskazać, jakie inwestycje będziemy realizować, ale na pewno nie powinny być to inwestycje drobniutkie, drobniutkie, że tutaj damy pół miliona, tutaj milion, tutaj dwa miliony. Uważam, że jasno można by skonkretyzować twardo dwie lub trzy inwestycje główne, które będą finansowane z obligacji miejskich, które po raz, jak się nie mylę, po raz trzeci będą emitowane przez nasze miasto. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kolejny radny, pan Dariusz Sadowski. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Również wyrazałem swoje obiekcje do, na posiedzeniach komisji co do tego instrumentu pozyskania środków na sfinansowanie deficytu. W trzech punktach je powtórzę. Po pierwsze to, że, że projekt uchwały zawierał szeroki wachlarz możliwości inwestycyjnych. Potem po, po wnioskach radnych pan prezydent przedstawił nam wykaz tych że inwestycji, które miałyby mieć, być sfinansowane z obligacji i okazało się, tak jak mówił mój przedmówca, że z tych obligacji również jakieś dziury w ulicach i chodnikach będziemy, będziemy łatać. Myślę, że ten y, instrument w postaci obligacji, no, na to, na bieżące y, finansowanie deficytu w ten sposób, który pani skarbnik przedstawiła, a mianowicie, że najpierw bierzemy obligacje, wydajemy te sto milionów, a dopiero potem kredyt, który sfinansuje resztę, resztę Pozostałą część pod, deficytu w tym roku. W moim przekonaniu obligacje, szczególnie że one zawierają pewien ważny element w sobie, taki oto, że spłata ich następuje, czy jest odroczona w czasie. W tym przypadku spłata tych obligacji by następowała w roku dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące piętnastym. A więc na przyszłą kadencję, na następne lata byśmy odkładali, czy przesuwali deficyt z tego, deficyt budżetowy z tego, z tego roku w całości, bo nie tak jak jest w kredycie, że spłaca się ratę kapitałową i ratę odsetkową. Tu tylko obsługa obligacji by nas kosztowała doraźnie, natomiast kapitał byśmy spłacali dopiero za kilka lat. I taki instrument w moim przekonaniu jest możliwy do, do zastosowania wtedy, kiedy realizujemy e, cele e, czy inwestycje, które e, mają znaczenie strategiczne dla miasta. Tak jak w przypadku zakupu e, czy emisji obligacji w celu wymiany e, taboru M T K. Wtedy budżet miasta nie było stać na, na, na takie dofinansowanie czy na taki zakup z bieżących dochodów, ale te autobusy służą po dziś niektóre i, i to było rozwiązanie problemu. Pozyskanie środków na rynku i rozwiązanie problemu na wiele lat. Tak, jak, tak samo i w tym przypadku ja bym się zgodził na y, finansowanie inwestycji drogowych y, z, a, z, z, z obligacji, z emisji obligacji, gdyby y, były one przeznaczone na strategiczne, strategiczne inwestycje dla miasta Lublina, które następnym władzom miasta składałyby na karb spłatę tych, tych inwestycji, ale rozwiązywałyby dany problem na wiele lat. Podam przykład. Dotyczyłoby to na przykład zrealizowania połączeń, połączeń miasta z planowaną obwodnicą. I tutaj bym podnosił obie dłonie za, za obie ręce za, za takim projektem, bo wiadomo, że to będą kosztowne inwestycje przekraczające możliwości, możliwości doraźne budżetu miasta. Natomiast jeżeli my kilkadziesiąt inwestycji dostajemy i jest to sfinansowanie tak naprawdę, sfinansowanie tak naprawdę bieżącego deficytu z, użyję tego słowa, z rolowaniem zadłużenia na, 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 y, publicznego na parę lat, no to Nie mogę być za, za takim projektem uchwały. Oczywiście jest on wpisany do projektu budżetu i to jest jakiś argument, że, że, że ten instrument w projekcie budżetu się znalazł, ale przecież koleżanki i koledzy radni wielokrotnie zmieniamy budżet w trakcie roku budżetowego. Nie, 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 nie popełnilibyśmy jakiegoś przestępstwa zmieniając i, i w tym przypadku. Ale wpisując do projektu budżetu nie było wskazane tak naprawdę, na co te obligacje będziemy emitować, no tylko był ten instrument, instrument wpisany. Stąd ja osobiście za takim projektem uchwały nie będę, nie będę głosował. Jeśli już, to, to, to myślę, że powinniśmy zmienić na, na kredyt i finansować z kredytu bieżący deficyt miasta, bo tym samym następ, samorządowcom następnej kadencji nie będziemy zamykali możliwości realizacji czy, czy, czy realizacji inwestycji rozwiązujących te problemy, które nie dało się rozwiązać w tej kadencji. Dziękuję bardzo.